To jest tak, że wpadam teraz na bitwach. Wronek już nie wyrucha Bambi, bo ona leci na Filipka. I to jest tak. Raz, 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 raz. A ty gadałeś coś o rydze i mam cię tu za kmiotka. Wiesz, jaka Bambi była w moim łóżku? Łotwa.
Counter Strike mordo, dobrze, że mamy kamizelkę gównoodporną. Ej, jak bijem sobie, powiem teraz kmina, dzwoni Wronek. Co ci ta Bambi pierdoliła?
Ej, dokładnie, Counter Strike'a, kiedy wchodzę, to zostawiam teraz lajka. Ty grałeś w Counter Strike'a z Szeligą na tych sztosach. Najpierw headshot, a potem wciągaliście kozy z nosa.
Pull up, pull up, pull up, pull up!
O, sprawdzaj, teraz wchodzi boss. Ty, który z nich to jest ten Adrian Cios? Dobra, jadę dalej. I sobie tutaj stoję.
Ej, to jest tak, że macie freestyle Filipa. Ty, który z nich w łóżku to jest Nikita? I to jest tak, jo, dokładnie, kto jest Nikita? Jakbym zajebał jednemu, to by poszli na hita.
Dobra, sprawdzaj, kumaj ten zew. Tą dziwkę wypromował Daro Lew. I sobie lecę z tematem.
Ja.
Jak będzie źle, to zawołam tatę.
W Poznaniu byłeś widziany często z fetą. Daro Lew, ale to ty często jesteś z jego bagietą. I to jest tak.
Jego wyprowadał Daro Lew, weź ogarnij stary, a ciebie opierdalanie sushi z jego pały. Yo, jak bijem sobie teraz ziomal, może jeszcze do sushi se jebnicie węgorza.
Mam pomysł na odcinek, może będzie niemądry. Klękajcie do pały, panowie, ile to będzie kalorii? <laughs> Ile to będzie kalorii? Jak wpadam w tej kategorii, a on za dziewięć miesięcy urodzi ziomka i będzie jeszcze bardziej upośledzony od Wronka.
Dobra, pull up!